XIX-wieczna replika pływającego młyna będzie promowała województwo świętokrzyskie, płynąc z Nowego Korczyna do Włocławka. Dawniej podobne młyny pływały po Nidzie i Wiśle, dobijały do brzegów, gdzie handlowano mąką. Polska była wówczas potężnym producentem i eksporterem zboża wysyłanego Wisłą do Gdańska. Rejs ma zatem odwołać się także do okresu naszej eksportowej potęgi.
Płyniemy, mieliśmy do Gdańska płynąć i przypomnieć czasy świetności Polski, kiedy żywiła całą Europę i zboże właśnie tą drogą było spławiane. Niestety jest blokada we Włocławku, bo jest remont śluzy. Spróbujemy dopłynąć do Włocławka, wcześniej będzie Warszawa i tam pokażemy warszawiakom, na co nas stać. Po drodze, w każdym porcie, a będzie ich 12, będziemy reklamować, zachęcać do przyjazdu Świętokrzyskie, które czaruje, że warto. Będziemy mieli gadżety, będziemy robić różnego rodzaju happeningi po drodze. To będzie o nas głośno na pewno.
Na platformie pływającej wykonanej według ówczesnych projektów przez członków klubu wodniackiego Kon-Tiki w Pińczowie znajdują się żarna napędzane wodnym kołem.
Młyn jest zbudowany na trzech pływakach, platforma na trzech pływakach, wyporności około 15 ton. Całość waży około 5 ton. Wymiary to jest 8 metrów długie, długości 6 metrów szeroki. Jesteśmy członkami klubu wodnego Kon-Tiki. Żeglarze, motorowodniacy, może bez specjalnego jakiegoś doświadczenia rzecznego, wiślanego, ale będą nas wspomagać ludzie, którzy Wisłę znają.